Smacznego irokez.
Dziękuję.
Co ty mówisz, że pani nie wiedziała, ile to kosztuje?
No tak, no skasował mnie, a nie wiedział, ile kosztuje, bo zapytałem, ile kosztuje bułka, to nie wiedział. Poszedł pytać drugiego.
A to był pan.
No.
Myślałem, że pani ciebie obsługiwała.
Śmieszne takie, nie? <laughs> Aha.
Irokez, czas powspominać.
No.
Powiedz mi, kiedy twoje męskie serduszko zaczęło bić? W jakim wieku? Zauważyłeś, że jest płeć przeciwna?
16, 15 lat.
O, to późno. To późno.
Ale w szkole też były. Ale ja mówię już o takim, wiesz. Bicie serca takiego już, wiesz.
No, mi się wydaje, że...
I jajek też. <laughs>
Irokez, wiesz co, mi się wydaje, że to się gdzieś znacznie wcześniej zaczyna.
Ja mówię o takim. <laughs>
Że my dostrzegamy to, że są dziewczyny, chcemy im imponować.
A. Ja pamiętam, Jacek, śmieszne, nieśmieszne, ale ci opowiem, mój pierwszy raz jak poszłem sobie sam ten, wiesz, no,
Co sobie sam? Co sobie sam? Sobie sam poszedłeś?
do Gorlic, a ja pierwszy raz w życiu. Jacek, jak ja się wystraszyłem. <laughs> No da.
Irokez. Ja cię o dziewczyny pytam.
No. A dziewczyna też, no. Były. Ale to pierwsze to były z wioski takie, wiesz.
Ja pamiętam ten moment bardzo dobrze, wiesz, bo
Miłości takie w szkole, wiesz, to.
pamiętam, to był sam początek szóstej klasy i zostałem zaproszony na prywatkę.
Mm? No, no.
I tam zatańczyłem z dziewczyną.
Mhm.
I wcześniej też tańczyłem z dziewczynami. Tam w piątej klasie, w czwartej klasie.
Mhm.
No tak to tam na takich urodzinowych zajęciach gdzieś tam się razem podskakiwał.
Mhm. Mhm.
I pamiętam, że właśnie w tej szóstej klasie na początku jest wszystko okej, masz mikrofon, to pamiętam, że ten taniec to był zupełnie inny niż wszystkie poprzednie.
Mam. Okej. Aha.
A to już czułem to, że to, wiesz, o, czułem, że to już, wiesz, coś się rodzi.
Taki, a, no, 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 no. Mhm.
Nie bardzo to rozumiałem, ale pamiętam koleżankę, z którą tańczyłem. Do tej pory.
Ja miałem dziewczynę, gdzie później u jej taty pracowałem w zakładzie.
Aha.
<laughs>
Ale powiedz mi, czy to właśnie ten wiek taki szkoły podstawowej, czy to jest wiek, kiedy my zdajemy sobie sprawę z tego, że my jesteśmy istotami seksualnymi?
Nie wiem, nie jestem w stanie tego powiedzieć, ale powiem ci coś takiego, tak jak wiek taki szkolny i dziewczyna, to mi się wydaje, że to było, że to, no dziewczyna, tak? Dziewczyna, dziewczyna, nie wiem jak teraz, ale za moich czasów, tak jak ja miałem dziewczynę, ale nie myślałem o seksie, nie myślałem. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Tak na przykład teraz mam dziewczynę i wiadomo, myślisz, a wcześniej jak ten, W czasie moim szkolnym miałem dziewczynę, ale nie myślałem o seksie czy o tym. Prędzej myślałem, żeby się pocałować, tam obściskać, ale nie, że ten, nie?
A ja się tego strasznie bałem, wiesz, bo mi ktoś tak nawkładał do głowy, no to były takie czasy, że jak gdyby z tego się biorą dzieci, nie?
Mhm.
I ja wtedy strasznie się tego bałem. I pamiętam, że bałem się spojrzeć na dziewczynę, <laughs> żeby nie zostać tatusiem za szybko, rozumiesz? <laughs> Ty się nie zadław, irokez.
Ja nie wiedziałem, że spojrzenie może doprowadzić do ojcostwa.
A ja tak myślałem, no, wiesz, no ja zdawałem sobie sprawę z tego, że to musi być coś więcej, ale bałem się, że stracę kontrolę nad tym, rozumiesz?
No, no. Mhm. No, no.
Także pamiętam, że podchodziłem do dziewczyn jak do przysłowiowego jeża.
Mhm. Nie obściskujmy się, bo będzie dziecko.
Tak, bo to lepiej nie, jasne.
<laughs>
Masz takie wspomnienia, czy nie?
No tak jak powiem, no. W szkole miałem dziewczynę, gdzie później u jej taty pracowałem w zakładzie pracy. Miałem, no i później po szkole jeździłem, to wiesz, ja to przeważnie jeździłem na wioski inne, nie?
Do innych dziewczyn.
Tak, tam żeśmy wyrywali, nie? Zawsze po wypłacie się jechało, nie?
Ale to już byłeś dorosły.
No tam dorosły, 18 już lat, 17, nie? Wiesz, a na inną wioskę jak jechałeś, to wiesz, 6 win się brało, mama wesoła, tata wesoły, a ty mogłeś z dziewuchą sobie latać, nie? No tak było.
A pamiętasz ten pierwszy buziaczek, pierwszy spacer za rączkę, pierwsze przytulenie się, pamiętasz to?
Powiem ci, że nie, bym musiał to dobrze przypomnieć. Nawet nie pamiętam z kim i gdzie pierwsza moja styczność była seksualna.
Tylko nie rozumiem, dlaczego ty mówisz o alkoholu, bo to już któryś raz mówisz o tym, że ty jechałeś do dziewczyny z alkoholem.
Bo ja tylko powiem ci coś takiego. Ja żyłem na wiosce i wokoło mnie wioski otaczały mnie, gdzie każdy pił, gdzie byś nie patrzał, nie?
Wszyscy pili.
To był taki czas, że każdy pił. I było coś takiego, że jak na przykład jechaliśmy do dziewczyn i wiesz, mama tam się darła, że do domu, że nie może chłopak przyjść czy co, nie? No to wiesz, jak żeśmy jechali, to później się coś, wiesz, flaszeczkę się postawiło, to już całkiem inaczej było, rozumiesz?
I wtedy mogłeś harcować.
Tak, i wtedy mogłeś siedzieć w pokoju i wszystko.
Aha.
I wiesz, tak było. Ale ja nawet nie pamiętam, musiał sobie dobrze wspomnieć mój pierwszy raz i gdzie.
No to lipa. Takie rzeczy to trzeba pamiętać, Tomek.
Teraz już pamiętam, no brat mi się jeszcze wchrzanił, pamiętam. <laughs> Chciał mi zabrać dziewuchę, no. <laughs> I to było, nie, pierwszy raz to było u niej w domu, a drugi raz u mnie w domu.
Mhm. A nie miałeś wtedy takich obaw, że możesz tatusiem zostać za szybko?
Miałem.
Bałeś się tego?
Mhm. Ale pierwszy stosunek był z zabezpieczeniem, nie? Także wiesz. Ale jeden stosunek miałem z zabezpieczeniem, gdzie skończyłem i nawet zabezpieczenia nie było. <laughs> No. Tak było, ostro.
Ja chciałem o miłości platonicznej rozmawiać, a ty o takiej dosłownej.
<laughs> No, mówię ci. Nie dość, że się namęczyła założyć, no to jeszcze wiesz.
I jak to się...
Nie musiała ściągać. <laughs> Miałem takie obawy, nie? Miałem, że ten, nie? Ale później ci powiem, że już nie. Starałem się, wiesz.
Tomku, a jak się zmienia nasze podejście do tych spraw w miarę jak życie płynie?
No wiadomo, jak z dziewczyną jesteś, tak jak ja, nie?
Na przykład byłeś w związku bardzo długo tutaj z kobietą w Berlinie. Czy wtedy nie bałeś się, że będziecie mieli dzieci?
No tutaj są w Niemczech? Nie, dlatego, że ona już nie mogła mieć.
Aha.
<laughs>
Czy po prostu byłeś w związku z kobietą?
Tak, <clears throat> która już, no ona miała 55 lat. O 23 lata była ode mnie starsza. I już nie mogła, nie? A wcześniej w związkach byłem, gdzie dziewczyny miałem, które normalnie. No ale no starałem się, wiesz, starałem się pilnować tego, żeby było dobrze, nie? Wiesz. A jak już doszło do tego, że pojawiało się dziecko, to już byłem w związku, gdzie mieszkałem z dziewczyną, nie? Już żeśmy razem mieszkali dłuższy czas.
Czy nie masz wrażenia, że te pierwsze kontakty takie właśnie i takie jeszcze bardzo <clears throat> ulotne, niekoniecznie cielesne, że one były takie piękne, że zostawiają piękne wspomnienia, że to kiedy się w nas budziła ta seksualność, że to było po prostu...
No wiesz, no. Ja spać po nocach nie mogłem, kiedy zobaczę ją. Wiesz. Były takie te. Zakochany chodziłem, wiesz.
Pamiętasz imiona tych pierwszych dziewczyn?
Oj. Teraz to mi zadałeś ćwika tak od razu, to wiesz, no różne były, różne. Było ich dużo i różne. Wiesz. No. Ale my zawsze z kolegą to wiesz, my to szpanowali, wiesz o co chodzi. Fajnie się ubrali, to nie tam pod względem tego, że jakieś te, nie? Tylko po prostu żeśmy się normalnie fajnie się ubierali, wiesz, normalnie się zachowywali, nie?
A czy te pierwsze podrywy to były związane z jakimiś dyskotekami też? Czy to na wsiach chodziliście na dyskoteki?
Jacku, powiem ci, ja w swoim życiu może z 3 razy na dyskotece byłem.
A ja nie lubiłem tego.
Ja też nie lubiłem chodzić na dyskotekę.
Dla mnie to jest jakiś...
A jak poszłem na dyskotekę, to ani razu nie zatańczyłem z dziewczyną. Nie. Ja znajdowałem dziewczyny, na jezioro jeździłem, zapoznałem.
Ale jeździłeś tam specjalnie na przykład po to, żeby poznać dziewczynę?
Nie, jeździliśmy na jezioro z chłopakami, jeździliśmy to. Nie było czegoś takiego, że umówiłem się z kolegą i mówię, jedziemy na dziewczyny albo za dziewczynami zobaczyć. Nie było czegoś takiego. Na przykład jechaliśmy na inną wioskę i wiesz, jak żeśmy zobaczyli dziewczyny, to żeśmy podjeżdżali, zagadane, wiesz.
Ty mówiłeś o tym, że alkohol kupowałeś rodzicom, żeby no, ułaskawić ich.
No miałem tak, no.
A jak z dziewczynami? Czy jaką rolę w ogóle odgrywał alkohol wtedy w tych pierwszych podrywach? Czy też konsumowałeś z dziewczyną alkohol?
Nie, powiem ci, że nie. No może żeśmy tam po piwie se tak wypili, nie? Ale nie tam, żeby się napić czy cokolwiek. Nie, nie, nie. Nie było tego, że ten, nie? Chyba że robiliśmy jakieś ognisko, imprezę, no to wiadomo, też żeśmy popijali, ale też nie popijałem do takiego stopnia, żeby paść, nie?
Czy jest w tobie jakaś taka tęsknota za tamtymi czasami? To były takie miłe wspomnienia, chciałoby to się przeżyć jeszcze raz?
Powiem ci, Jacku, jak ci to powiedzieć. Za moich czasów, jakie były, to nie ma ze względu na to, co to było, co i ten, nie? Raczej nie, ale powiem ci, były fajne chwile, jak się podrywało dziewczyny, nie? Nie powiem, ale wiesz.
Mi się wydaje, że w tych pierwszych razach, że tak się wyrażę, to towarzyszyła jakaś taka niesłychana ekscytacja temu, jakaś taka tajemniczość, coś takiego magnetycznego, fascynującego. A potem, wydaje mi się, no nie było to aż tak.
U mnie było takie coś, że moje dziewczyny, które zapoznawałem i z nimi byłem, to przeważnie było tak, że albo już zamieszkiwałem u nich, albo one u mnie.
Hmm?
Ja najszybciej z domu wybyłem.
Ale wtedy, kiedy zamieszkiwaliście razem, to rodzice tej dziewczyny to wiedzieli oczywiście, że mieszkacie razem.
Tak, oczywiście, tak.
I oni też rozumieli, że za tym idzie współżycie.
Tak, oczywiście.
I to im nie przeszkadzało, że bez ślubu.
Nie. Normalnie wszystko było. Do pracy chodziłem, wracałem normalnie, nie? Wiesz. Nie, normalnie.
I to było bez ślubu cały czas.
Tak. Tak.
Hmm? A co o tym sądzisz? Czy ślub jest konieczny do tego?
Nie. Powiem ci, że właśnie, że nie.
Ale być może powoduje, że jest większa odpowiedzialność w związku?
Właśnie, że nie. Powiem ci, osoby, które są i się żenią, bardzo szybko się rozstają. Osoby, które żyją na kocią łapę, nie żenią się, bardzo fajnie, wesoło i dobrze im się żyje i żyją. Bo osoba, która się ożeni, to jedno albo drugie myśli, że już ma ciebie na własność, że ty jesteś jego własnością. Rozumiesz?
A tak trzeba ciągle walczyć.
I wiesz. I są awantury, jest to i zaraz są rozstania. U mnie było tak, że było wesele w sobotę, a niecały rok już był rozwód. To. Ja ci powiem, że ja w każdym związku, jakim byłem, nie miałem na myśli, nie przychodziło mi do głowy to, żeby się żenić.
A nie było presji ze strony rodziny dziewczyny?
Żeby się ożenić?
Tak.
Nie. Nie, nie było. Nam się dobrze tak żyło i było dobrze.
Hmm? No ale wcześniej czy później pojawiało się dziecko.
No, pojawiło się dziecko, no i też nie było tego. Nie. Żeby się ożenić, żeby to. No wiadomo, tam mówili rodzice, nie? Że dobrze by było, żeby się ożenić, bo dziecko, bo inaczej, nie? Ale nie było na mnie to coś takiego, że trzeba było, nie?
A jak ci się wydaje, czy w szkole, jeszcze zanim właśnie ta nasza krew zaczyna wrzeć, wtedy kiedy jesteśmy blisko przeciwnej płci, czy w szkole powinny się odbywać jakieś takie zajęcia, gdzie tłumaczy się te rzeczy, gdzie mówi się, taka edukacja seksualna?
Mm?
Jak ci się wydaje? Czy to nie jest potrzebne?
Ja ci powiem, jak to powiedzieć, to mi się wydaje, że powinna być jakaś lekcja taka, wiesz, takich rozmów, takiego tego, wiesz, jak ci to powiedzieć, no, nie wiem, jak to mam powiedzieć właśnie.
Hmm? Przygotowująca do życia dorosłego.
No, dokładnie.
Wiesz co, ja uważam, że
Wiadomo, każdy mówi, że najlepiej z rodzicem porozmawiać, tak?
tak, wydaje mi się, że to jestem podobnego zdania jak i ty, z tym, że wydaje
No dobrze, ale taka lekcja mi się daje powinna być, nie?
mi się, że to w ogóle powinien być bardzo długi i skomplikowany przedmiot, gdzie omawiałoby się różne aspekty życia we dwójkę, również i prawne.
Tak. Tak.
Ludzie nie mają bladego pojęcia o tym, jak funkcjonuje prawo w związku albo w relacjach.
Tak jak widzisz, tak jak nie wiem, czy oglądałeś Kiepskich, jak była lekcja. Mieli lekcję seksualną. <laughs> No. Uczył Boczek, kominiarz kobietę. <laughs> A teraz tak mówi i tak. <laughs> No nie, powiem ci, że Jacku powinna być, wiesz?
Hmm? No właśnie, bo to jest taki...
Taka lekcja. Ale, a druga rzecz, nie powinna być ta lekcja obowiązkowa, tylko na osób, które chcą.
O, to tak, natomiast zwróć uwagę, że my mamy tendencję do traktowania tego tematu jako temat tabu albo naśmiewania się z niego, tak jak w przykładzie, który powiedziałeś, a nie ma takiego poważnego podejścia, tak?
Rozumiesz? No.
A mnie na przykład życie moje dorosłe nauczyło bardzo wielu rzeczy, o których nie wiedziałem, dotyczących prawa w związku.
No.
I wiesz, podpisujesz papier i nie wiesz, co podpisujesz, prawda? Albo szukasz jakiegoś rozwiązania prawnego i nie masz bladego pojęcia o tym, jak to rozwiązanie prawne funkcjonuje.
Ale ja nigdy nie miałem w głowie tego, żeby się ożenić, nie? Nie. Nie miałem nigdy. Mogłem żyć oczywiście z kobietą, wspólnie razem mieszkać w jednym domu, ale nie miałem tego, żeby się żenić, żeby cokolwiek.
A jak dostrzegasz sprawę tych relacji męsko-damskich na swoją przyszłość, w przyszłości? Czy ty żeś już zakończył ten etap swojego życia?
Nie rozumiem cię teraz tak.
Czy będziesz miał dziewczynę jeszcze kiedyś?
Czy będę miał dziewczynę? Czy będę w związku?
No.
Powiem ci, że nie jestem w stanie ci tego powiedzieć, ale na pewno nie będę do tego brnął, żeby to mieć. Jak wyjdzie coś, że naprawdę będę czuł, że jest okej, to czemu nie?
To nie jest smutne takie życie?
To czemu nie? Ale tak, żeby na przykład, tak jak mówię, brnąć do tego, żeby znaleźć sobie i znowu zacząć żyć wspólnie, to nie. To nie.
To smutne takie.
Czemu smutne?
Taki sam będziesz, Tomcio Paluszek taki sam.
A Jacek, czemu będę sam? Zawsze można iść, zapoznać dziewczynę, można z nią pochodzić, pogadać, można iść, wszystko.
Ale wtedy, kiedy wspominasz sobie te chwile z kobietami, czy dostrzegasz w tym wartość? Dostrzegasz w tym, że na serduszku było ciepło wtedy, że tęskniłeś, marzyłeś, wspominałeś?
No wiadomo, no jest inaczej, nie? Jest inaczej. Bo nie powiem też, że i miałem zazdrość, byłem zazdrosny i w ogóle, nie?
No właśnie.
No, dlatego mówię, nie?
To dopiero budzą się emocje. Tomek, dokończ kanapeczkę. Dzięki za rozmowę.
Dziękuję również.